No witam, podążam właśnie na tą łąkę. Dzisiaj rano też tu byłem, ale nie nagrywałem nic, bo same śmieci, a tak musiałem jeszcze wyjść, bo miałem kilka spraw do załatwienia, także cóż, ale teraz tak sobie o tej porze idę ponownie i tu miałem właściwie na wierzchu taki wkręcik. O, to się przyda, taki nowy widzę, nowiutki. To się może przydać, dlatego biorę sobie. Takich mam już kilka w domu, ale może kolejny się przyda, to taki z hakiem właśnie. Dobra. Także spotykamy się na łące, jak coś będzie, to się odezwę. Mamy sygnał, który możemy nagrać, bo te z rana to mówię, same śmieci, chodziłem tam przy górze, bo tam nic nie było takiego, co warto byłoby nagrywać. A tutaj tak przy dole chodzę, także tutaj miałem sygnał i wyskoczył taki kawałek łyżeczki, łyżki właściwie, odłamek od łyżki. Dobra. Także teraz pilnuję się tego dołu tutaj i jak coś będzie, to będę nagrywał, także do następnego. No i mamy kolejny sygnał i wyskoczyła sobie łuseczka. Taka sobie łuska. Coś koło tego. Dobra. Także lecimy dalej. Idziemy teraz tu w dół, także do następnego. I kolejny sygnał. I wyskoczył teraz taki element. Od czego to jest? Pojęcia nie mam. Ale jest. Ale jest. To jest taki duży odłamek jakby. To jest łamane, jak widać. No nie wiem to od czego to może być. Tu jest gwintowane. Ale ważne, że coś jednak jest. Dobra. Ja tą łąkę przechodziłem już kilka razy z 250, także no łąka jest dobrze znana, ale można jeszcze pochodzić, także coś się tam znajduje. Dobra. Także do następnego. No i chodzę, chodzę i zawsze coś wychodzę. I wyskoczyła monetka. 5 groszy. Jak widać stare. Pokażę może to tak. No. Coś koło tego. Coś takiego. 5-groszówka stara. Na pewnie rocznik 49, także nawet nie patrzę. Ale dobra. Ale jest. Ale jest. Dobra. Także do następnego. I kolejny sygnał. I wyskoczyła taki właściwie kawałek rurki aluminiowej. Od czego to nie wiem. Ale jest. Najważniejsze, że jest. Także cóż, ruszamy teraz tutaj w tą stronę. Tak chyba do tego drzewa i zobaczymy, co jeszcze będzie. A tutaj już nieraz pokazywały się takie dość ciekawe rzeczy. Jeszcze jak chodziłem z 250, także myślę, że dzisiaj coś jeszcze będzie. Także do następnego. No i mamy kolejną znajdkę. Taki chyba raczej zgięty guzik.
Taki dość miękki. Raczej nie jest to moneta. Wydaje mi się, że to był guzik. Bo taki dość bardzo cienki i łatwo się go zgina. Coś koło tego. Dobra. Idziemy dalej. Także jakby coś, to się odezwę. Jak nie, to dopiero przy podsumowaniu. Także na razie. I tu mamy kolejny sygnał. I wyskoczył teraz taki element. Chyba z ołowiu. Tak mi się wydaje, że to jest ołów. Także coś koło tego. Dobra. Jakby coś jeszcze było, to się odezwę. Jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu. Także na razie i do następnego, ewentualnie do podsumowania. Na razie. No i mamy kolejną monetę. No chyba dwa feningi raczej. Pruskie stare, tak. Stan trochę taki nieczytelny. Ale jest. Ale jest. To jest chyba najważniejsze. Dobra, pokażę to tak na kolanie. Bardziej. Tak to wygląda z przodu. A tak z tyłu. No mówię, no jest taki stan bardziej przedmenniczy. No ale mamy. I to jest chyba najważniejsze. Dobra. Także do następnego, ewentualnie do podsumowania. No i tutaj, i tu kolejny sygnał. I wyskoczyło mi coś takiego teraz. Jak to? Coś koło tego. Odłamane jak widać. No ale jest. Najważniejsze, że jest coś. Że nie wraca się z pustymi rękami do domu. To jest chyba najważniejsze. Dobra. No i że nie ma dzisiaj filmiku włączonego, tylko będzie cały. To też. Dobra, dobra. Także jakby coś jeszcze było, to się odezwę. A idę teraz już w kierunku wyjścia pomału. No i cóż. Do następnego, ewentualnie do podsumowania. Także na razie.